W Zamku Królewskim wystawa Portrety artystów w grafice. Wielcy twórcy sportretowani na siedemdziesięciu trzech rycinach. Przy okazji wystawy warsztaty dla najmłodszych i jednocześnie dla dorosłych. Dzieci zaczęły od obejrzenia wystawy i przyjrzenia się najsłynniejszym artystom. A dorośli od razu przystąpili do prac technikami rytowniczymi. Gotowa matryca pokryta farbą drukarską trafiała do prasy. I powstawały odbitki. To zawsze najciekawszy moment, co wyjdzie spod prasy. Warsztaty w pracowni grafika były bardzo udane.